Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku Uwaga Lasuczita. Nie spodziewałam się, mega się tego nie spodziewałam w ogóle, że aż tyle do mnie osób poszkodowanych przez Izę napisze do mnie i naprawdę te historie mnie poruszyły. Napisało do mnie ze sto osób, jak nie więcej, ale najwięcej historii takich wybrałam, takich najbardziej mocnych, które właśnie wam pokażę. Spotkałam się właśnie z ludźmi z Poznaniu, bo właśnie najczęściej osoby, które były pokrzywdzone przez Izę, były właśnie z Poznania albo z Warszawy, bo to są miejsca, w których Iza najczęściej przebywa. I właśnie tutaj pokażę wam pierwszą pokrzywdzoną, ale to nie wszystko, będzie dużo pokrzywdzonych osób przez Izę. Bo to jest pierwsza pokrzywdzona. Cześć, Sara.
Cześć, Julia.
Opowiedz, bo już słyszałam całą historię. Ale możesz opowiedzieć tutaj do kamery nam.
No ogólnie to było tak, że spotkałam się z nią i ona zgłodniała.
Mhm.
I poszliśmy do paszy i po prostu to było tak, że ja poszłam się załatwić do toalety.
No.
I zostawiłam moją torebkę, gdzie tam były no drogie kosmetyki, no nie powiem, że nie.
Mhm. No.
I no po prostu, gdy wróciłam, on, no nie było po prostu tych kosmetyk. I jej też nie było. No, naprawdę.
Naprawdę? I co potem zrobiłaś?
No, no, no co miałam zrobić? No nie, nie, nie zadzwoniłabym na policję, no bo no nie znam jakby dalszych ich, y, dalsze, dalszych ich tam danych.
No. A napisałaś do niej o to, czemu nie ma kosmetyków?
No, no pisałam, nie odpisywała i od razu mnie zablokowała.
Ja pierdzielę, masakra, powiem ci.
No ja po prostu się tak wkurzyłam, że to po prostu był szok.
Stresujesz się pewnie, co nie?
No tak, no bo moja mama...
Ja bym też się bała na twoim miejscu, Izy. Ona jest nieobliczalna.
No tak. No tak, bo moja mama... Pytałam się, gdzie są te wszystkie kosmetyki i w ogóle, no nie powiedziałabym, bo od razu by chciała to zgłosić na policję.
No tak.
I w ogóle, i że byłam z taką starszą, no kobietą.
Hmm. No tak, a ty byłaś jej fanką.
No tak, byłam jej bardzo fanką, ale teraz po prostu zawiodłam na nią i po prostu to już nie jest moja fanka żadna i po prostu... Ja nie wierzę.
Ale to jest okrutne, że ona chciała za zdjęcie obiad.
No tak.
To jest okrutne. I ja ze swoimi fanami robię za free zdjęcie, bo to są fani, a nie, że kurde wyłudzam ich na obiad.
Ona, ona jeszcze doiła ode mnie pieniądze.
To jest najgorsze.
Chciała ode mnie za zdjęcie sto złotych ponad.
To już kurde prawie cena jak pozdrowienia, kurde, czy tam życzenia od niej.
No. No tak.
Masakra. Masakra.
No.
Ale chwila, chwila, to o ciebie chodziło na tym TikToku, co ona zrobiła wyjaśnienia, jeśli chodzi o mój film na TikToku, bo powiedziała, że spała u jakiejś koleżanki.
No tak, ona u mnie właśnie spała. Musiałam namówić moją mamę, musiałam pokazać mojej mamie TikToki, że ona jest taką popularną, elegancką osobą. No i mama się moja zgodziła na to.
Mhm.
No i spała u mnie i w ogóle, w ogóle wyciągała różne rzeczy z mojej lodówki. Ona po prostu jadła wszystko, co popadnie.
A to się spodziewałam, bo ona każdemu wyciąga rzeczy z lodówki. To jest u niej codzienność po prostu, że podpierdala jedzenie.
Nawet ukradła mojej mamie chyba z sześć win, które moja mama miała. No, mówię, masakra, naprawdę.
Aha, bo ona jest alkoholiczką, bo bez kitu ja też słyszałam właśnie o tym, że ona też kradła właśnie wina z klubu, w którym ona grała koncert.
No i następnego dnia budzę się i w ogóle jej nie ma, a moja mama była strasznie wkurzona, bo podrywała mojego tatę.
Pewnie ja pierdzielę, masakra, ale to ja też mogła się po tym spodziewać, ale naprawdę każda historia mnie po prostu bardziej jeszcze porusza, jak słyszę po prostu jakąś historię o Izie. Po prostu jestem tak zestresowana, że taka kobieta, moja przyjaciółka, mogła takie coś zrobić wszystkim osobom wokół, jeszcze swoim fanom.
No naprawdę, ja po prostu się, po takim czymś ja się nie spodziewałam po prostu po niej.
Masakra.
Jak następnego dnia się dowiedziałam od mamy, a lodówka była przy tym praktycznie pusta. Pusta. Zostało chyba masło, mleko, wszystko.
Co, że jeszcze nie zajebała tego masła i mleka.
Dobra.
<laughs> Pozostawiła wam.
No. No i po prostu no, od tej pory już też zero kontaktu z nią. Tak jak z tą restauracją było.
I pewnie powiedziała, że jej się bardziej przydadzą te rzeczy, tak?
Tak. Ona nawet, ona nawet chciała mojej mamie ciuchy zabrać.
To standard.
Jeszcze nawet brała mojej mamie perfumy. Jeszcze powiedziała, że jej się bardziej przydadzą niż yy, mojej mamie. Tak powiedziała. Taka dla niej była chamska, bezczelna.
Ja pierdzielę. Masakra. Ktoś u kogoś śpi i jeszcze kradnie rzeczy i jeszcze używa kogoś rzeczy. Ja z Patrykiem to przeżyliśmy, ale nie, wiesz, nie sądziliśmy w ogóle, że inne osoby też takie rzeczy przeżywają.